Nazywam się Alicja Wendekier i zapraszam Cię do obejrzenia odcinka o prawie przyciągania. Wiele już na ten temat mogliście usłyszeć, zobaczyć, poczytać i wydaje się, że to jest dosyć proste. Otóż niestety tak nie jest. To jest bardzo skomplikowane, jeżeli ma być skuteczne. I odcinki, które wcześniej nagrywałam o pozytywnym myśleniu, o afirmacjach, o wdzięczności, miały za zadanie przygotować Cię do tego, żeby otworzyć swój umysł, żeby z tym umysłem nauczyć się pracować, żeby do prawa przyciągania wejść z gotową, otwartą głową na to, co może nam to dać. Generalnie wiele osób mówi, że prosta rzecz. To, co chcemy, przyciągniemy, myśląc o tym nieustannie. Ale żeby tak mogło się stać, musimy najpierw oczyścić nasze intencje i wyraźnie sprecyzować to, do czego dążymy. I nie może tu być żadnych zakłócających intencje rzeczy, żadnych wątpliwości. Jeżeli chcesz przyciągnąć do siebie miłość, to nie możesz cały czas mówić, no nie, to w tym wieku to już niemożliwe, no nie, jestem za gruba, za stara, za chuda. Wyciąganie swoich wad nie poprawi, może pogłębić, oddalić cię od celu. Jeśli zaufasz sobie, zaakceptujesz, wejdziesz w te pozytywne wibracje, wtedy otworzy się przed tobą wiele możliwości. Ja bym porównała tę sytuację z prawem przyciągania do takiej roślinki, którą pielęgnujesz. Wkładasz maleńką szczepkę na grządkę. Tam jest pełno chwastów naokoło. Chwasty to są te wątpliwości. I musisz jedną po drugiej wyrzucić te wątpliwości, oczyścić swoje myśli z najmniejszej wątpliwości. Jeśli ta roślinka, ta twoja myśl i intencja zostanie sama i czysta, może się rozwinąć w piękny kwiat, w piękną roślinę, cokolwiek tam posadzisz, ale może z tego urosnąć coś wartościowego, bo nic nie będzie zakłócało jej wzrostu. I tak właśnie jest z prawem przyciągania. Jeśli będziemy mieli wątpliwości, to te wątpliwości zdominują. I to wcale nie jest proste. Ten mechanizm jest wręcz bardzo trudny, bo my musimy być gotowi na to mentalnie, Aby się otworzyć, aby dać szansę <laughs> światu, wszechświat musiałby zrealizować te nasze, mógłby zrealizować, gdyby nasze intencje były klarowne, czyste i przejrzyste. I musimy je definiować w sensie pozytywnym. To znaczy nie możemy przez negację definiować swoich oczekiwań. Nie mówimy, że nie chcę mieć czegoś, co mogłoby mnie przybliżyć do celu, tylko ja chcę mieć. Ten cel nie może być, zaczynać się od nie chcę czegoś tam, co mnie blokuje. Większość ludzi zresztą te wszystkie swoje cele dotyczące prawa przyciągania definiuje z pozycji ego. Są to najczęściej przedmioty, marzy się Porsche, marzy się piękny dom z basenem. Te wszystkie rzeczy materialne są generalnie okej. I my będziemy się starali, kiedy już zdefiniujemy i nie mamy wątpliwości, że jesteśmy w stanie osiągnąć ten cel, bo jeżeli wymarzysz sobie Porsche i no tak, ja nie mam odpowiedniego wykształcenia, nie mam takich znajomości, nie mam możliwości wypłynąć, nie poradzę sobie, to z pewnością sobie nie poradzisz. Wszelkie zakłócające Twoje myśli, rzeczy spowodują, że odejdziesz od tego celu. I ja w ogóle wybrałam najprostszą z tych możliwych opcji. Nie wytyczam sobie celu jako takiego. Oczywiście mam wyobrażenie, pracuję na emocjach, pracuję ze swoim umysłem, staram się myśleć pozytywnie, weszłam w challenge, który Wam zaproponowałam w poprzednim odcinku, próbując wszystkie sytuacje, które do mnie napływają, zamieniać te nawet złe wibracje, zamieniać na pozytywne, spłaszczać negatywne emocje po to, żeby wchodzić na wyższy poziom emocjonalny, wyższy poziom świadomości, otwierać się na innych, tak abyśmy mogli czuć szczęście już dzisiaj. Możecie jeszcze w kolejnym kroku wyobrazić sobie już ten stan posiadania, czy wymarzonej osoby obok siebie, czy rzeczy, czy przedmiotów, czy czegoś, co uznacie, że da Wam pełnię szczęścia. I spróbujcie wejść w taki stan, żeby poczuć, że już dziś, już teraz jestem szczęśliwy, że już to mam.
Taki błogostan pozwoli Wam w drugim czy trzecim, kolejnym etapie uświadomić sobie, że te cele zaspokajające ego wcale nie są Wam potrzebne do tego, żeby być szczęśliwym. I wtedy dopiero zaczyna się współpraca Twojego mózgu ze wszechświatem, który daje Ci to, co potrzebujesz, kroi Ci na miarę. To, że sobie wyobrażasz willę z basenem, może w przyszłości, robiąc wiele rzeczy, które Cię do tego przybliżą, dojdziesz do poziomu takiego, że będziesz mieć dom. To nie musi być dokładnie jeden do jednego to, co sobie wymarzysz, ale wszystkie okoliczności będą Ci sprzyjać, jeśli tylko swoje negatywne emocje oddzielisz, odrzucisz, zostawisz, wypielisz swój ogródek, swoją grządkę, zostawiając czystą roślinę, czystą intencję i po to, żebyś mógł w przyszłości powiedzieć: jestem gotowa. I wtedy zaczną się dziać rzeczy niesamowite. Zacznie działać synchroniczność. Jeśli wzmożysz uważność, zaobserwujesz, że pojawiają się pozytywne rzeczy wokół ciebie i wypierając negatywne emocje i zdarzenia, odsuwając się od nich, zaczniesz generować swoją obecnością pozytywny flow i to ty będziesz źródłem, bo to cała sztuka na tym polega, że to ty jesteś źródłem wszystkiego. Pozwalasz złym emocjom zagnieździć się w sobie i one rosną, i one się karmią jedna od drugiej i rozbudowują. Tak jest z pozytywnymi emocjami, tyle że te pozytywne mogą ci przynieść coś wspaniałego. I to, z czym my idziemy do świata, ma ogromne znaczenie, bo ten świat jest naszym lustrem i odbija to, co my mu dajemy. Dajesz uśmiech, mijając kogoś na ulicy, pod maseczką słabo widać, ale oczy się śmieją.
dostajesz uśmiech. Jesteś życzliwy dla kogoś, to ten ktoś będzie życzliwy dla ciebie. Jesteś agresywny, podnosisz głos, to druga strona też podniesie głos. Wybór należy do ciebie, a wszystkie te odcinki, które nagrywałam, miały na celu przygotować grunt do tego, żebyś był gotowy na prawo przyciągania, bo ono jest w twoim zasięgu, pod warunkiem, że zrobisz krok w tył, zrobisz głęboki oddech, pozwolisz wypłynąć tym negatywnym emocjom, pozwolisz sercu zarządzać, niech ono cię prowadzi, niech decyduje. I to nie jest czarna magia żadna. Tak po prostu jest ten świat skonstruowany. I to, o czym tu mówię, nie jest jakieś nowatorskie. Przeprowadzono całe mnóstwo badań w tym kierunku. Tyle, że ludzie w tym trudnym świecie poddają się cały czas napływowi tych zewnętrznych, negatywnych prądów i płyną z nimi. A czasami wystarczy wyjść, stanąć obok, pozwolić złej, brudnej fali przepłynąć i później wejść ze swoją czystą intencją, zabierając ze sobą te osoby, które chcą przebywać w takim czystym powietrzu, w czystej wodzie, w czystych przepływach emocji. I my możemy teraz dawać siebie innym i dzięki temu wszechświat odda ci w dwójnasób. Nawet się czasem ludzie nie spodziewają tego, co życie im przynosi, jak może zaskoczyć, pod warunkiem, że będziemy na to gotowi. W następnych odcinkach będę mówiła o medytacji, która nas wyciszy, która da nam napływ myśli, które musimy w sobie przepracować, przetworzyć. Te wszystkie filmy, które w ostatnim czasie dla Was nagrywam, są po to, żebyście zaczęli pracować z własnym umysłem, z własnymi emocjami i dzielili się z innymi ludźmi w otoczeniu, bo to też jest zaraźliwe. I ja jestem za tym, żeby wygaszać ogniska agresji, żeby być tym pozytywnym plastrem na rany, które teraz ludzie mają w poharatane emocje, nie wiedzą, w którą stronę iść. I powiem Wam, że kiedy ja Zaczęłam ze swoimi emocjami pracować. Ja czuję szczęście, autentyczne szczęście i ono nie wynika wcale z nagłego przyrostu jakichś dóbr finansowych. Ja cieszę się tym, co mam, daje mi to radość. To, co mam, nie mam jakichś wyobrażeń kosmicznych, celów nieosiągalnych. To, co sobie zakładam, realizuję i to do mnie napływa. I zaskakujące jest to, że pojawiają się w taki synchroniczny sposób. Jeden z odcinków też będzie dotyczył synchroniczności, bo to niezwykłe zjawisko, które po prostu przyciągasz różne sytuacje i okoliczności, które są dosłownie w określonym momencie, w którym potrzebujesz tego, to nagle jest. I to jest takie niezwykłe. I to nie jest naprawdę żadna czarna magia. To jest nasze lustro. To odbija nasze emocje, które rotują po prostu. I chcę Was namówić do tego, żebyście się na to otworzyli, a wtedy wszechświat otworzy się na Twoje potrzeby, na Twoje oczekiwania. Tylko to jest zwykle tak, że żeby coś dostać, trzeba dać. Daj swoją dobrą, czystą, klarowną intencję. Odpuść, zrób głęboki wdech, odejdź. Pozwól temu przepłynąć i wejdź od nowa, od nowa i od nowa. Po to, żebyś mógł zyskać od życia dużo więcej. Ja przyjęłam taką zasadę, że godzę się na to, co mi daje los, przyjmuję, cieszę się tym i idę dalej. I za chwilę dostaję coś, czego się nie spodziewałam, coś, co mi daje radość, co mnie uszczęśliwia. Spotykam osoby, które wnoszą w moje życie ciekawe wartości, które pozwalają mi się rozwijać, albo jak ostatnio zdarzyła mi się sytuacja, w której i ja, i osoba, którą spotkałam, zrozumieliśmy, że jestem po to, żeby pomóc, wesprzeć, żeby Spróbować odmienić myślenie i życie. Po to nagrywam te filmy, żeby nie tylko osoby, z którymi się spotykam, mogły czerpać z tej wiedzy i z tych pozytywnych emocji i wibracji, ale żebyś również ty, jeśli oglądasz ten film, to znaczy, że szukasz rozwiązania, że idziesz dobrą drogą. I ja Ci mówię, że to jest jedna z najlepszych dróg do tego, żeby zaznać szczęście już teraz, już dzisiaj. Życzę Ci wszystkiego najlepszego. Życzę Ci, abyś pozbył się wszystkich chwastów ze swojego życia, aby rozwijało się i przynosiło Ci same dobre wartości. Wszystkiego dobrego Ci życzę. Dzięki za dziś i do zobaczenia.